No i nadeszła pora na pierwsze zakupy tego roku. Witam Was w kolejnym odcinku. O, Filip już w swoim żywiole, czyli rozładunek z grabiary, zagrabiara Pottinger. Zakupiona od mojego dobrego znajomego. No co prawda widza, ale naprawdę mi się wydaje, że w fajnym stanie jest to kupione. Tylko że no wiadomo, coś zawsze do poprawek, ale cena rekompensuje wszystko. Bo cena naprawdę okazyjna. Także za chwilę postawiłem to na kołach. No i zobaczymy, czy przekładnia w ogóle się obraca. Do tego dostałem wałek w komplecie i zostały tutaj w tej zgrabiarce, nie ma tych bocznych osłon. I czego jeszcze? Jo, tu! Nie ma bocznych osłon oraz czego jeszcze nie ma? Bocznych osłon i są te gable trochę poprzeginane. Także ja chyba dorobię wszystkie nowe rurki. Czekajcie, ja tu może wezmę, przytrzymam to. O tak. O, i lądujemy. Tamte dwa sprzęty pozostałe jechały już do nowego właściciela. A czekaj chwilę! Weź na siebie! Ja od razu postawię te koła. Kurde, dupa. Dobra. O. Do góry idzie? Idzie do góry. Tu ogólnie jest inny patent na to. Regulacja wysokości. O, Ursusik sprawuje się wyśmienicie. Bo tu ta regulacja wysokości była realizowana poprzez taki tutaj, był taki kawałek łącznika gumowego i on tutaj szedł, taka ośka szła i tam była korba, ale to tu rozwiązanie moim zdaniem jest też spoko. O kurde, dobra. Chciałbym zobaczyć, czy w ogóle ta przekładnia jest sprawna, ale to za chwilę. Także ja teraz idę z Filipem, bo już zrobiliśmy trochę porządków i za chwilę tutaj wstawiamy już projekt do dokończenia. No i dobra, korzystając z okazji, że Filip już jest tutaj ciągnikiem, od razu tutaj trochę przy Fendzie podziałamy. Czyli tak, trzeba tą ośkę podnieść, obrócić 180 stopni, tylko co by tu wybrać? O, jest pas. I trzeba to jakoś tu sensownie zahaczyć i obrócić. Tylko jeszcze nie wiem jak. Przełoży się tu. Dupa. Kurde. Tu za to ucho. Tylko to potem obrócić będzie ciężko, chyba że się od razu skręci pas.
Czekaj, tak. To tak. Tak. I tak. O, się skrzyżuje pas. O. Weź niżej. O, czekaj! Dobra. O. Dobra. To tak. To tak. I na szlingę. O. Szlinga zawsze dobra. Do góry. Delikatnie. O, właśnie. Daj do góry. Do góry. O, i pas. On się sam odkręci. Do góry. Tylko że już szlinga wytrzyma. Do góry. Do góry. O. I widzicie? Ajajaj. I on się sam obrócił. Bez żadnej siły, bez niczego. Do przodu. O. Dawaj, do przodu. Dawaj. Aha. Niżej, na dół. To już i tak jest git. Do przodu. Do przodu. Do przodu. Dobra, na dół. O. Jest cukierkowo, kurde, co tu wiele mówić. Teraz tak, by się to przydało obrócić. Bo tu to jest do rozbiórki. Teraz tu to. Tylko jeszcze nie wiem jak. Czekaj chwilę.
O, widać wiosna idzie, tak to się robi.
Jo. To jeszcze musimy to obrócić.
On drogę nastawił pewno, co?
Nie, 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 nie. Tylko my chcemy jeszcze to obrócić i te palety wek zrobić, bo te palety są tu.
To będzie maszyna wtedy, kurde, nie?
Jo, no on jak dobrze to w przyszłym tygodniu już będzie jeździł. Tylko się wziąć za to.
No dobra, trzymajcie się.
Jo, na razie. Ja by to zrobił. Ciekawe jak on wygląda w środku. Pomału, może tak, tu. O. Tu. O. To tak. Tak. I tak. I znowu na szlingę. Do góry. Wytrzyma. Uuu. Do góry.
Kurde. Ale syf. O, ja już wiem, jak to postawię. O. Czekaj, Filip. Jakiś klocek by się przydał. Kurde, wszystko wykorzystane. O, tu są jeszcze gówno. Wszystko wykorzystane są. Dobra. To tak. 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 O, i ten tu. O. Na dół. Na dół, na dół, na dół. Do tyłu trochę. O. Na dół. Na dół. Na dół. Do tyłu. Do tyłu. To się trochę przechyli, ale to nic. O, na dół. Git, na dół. To będzie dobrze, bo to trzeba wszystko rozebrać. O, i się udało. Najważniejsze, że mamy to już wydostane. Ale jest tej syfu, to wszystko jest do wyczyszczenia. Die Katastrophen. Filip już jedzie? Ciekawe. Że włączymy latarkę. No, nie włączymy, bo jest telefon rozładowany. Masz taszlopę! Taszlopę masz? Weź ten przyświeć tu, zobaczymy, jak to wyzdrzy. No trochę korozji jest na tym. No, ząb czasu to trochę zjebał. Ale co zrobić? Ja pierdzielę. Uratujemy to, nie?
Ale kurde, stoi dęba. To się uratuje. No i dobra, witam was w kolejnym dniu. Niestety wczoraj za dużo nie udało się zrobić, a pierwsze co dzisiaj, to jadę zawieźć tą właśnie paczkę Maciejowi, którą już prędzej widzieliście w poprzednich odcinkach. To właśnie te narzędzia są. On ogólnie jeszcze nic nie wie, ale zobaczymy jego reakcję, co on na ten temat powie. Także już dojeżdżamy do Agrotechu. Póki co widzicie, no nie ma tutaj żadnych okazałych hal ani nic, ale to wszystko powoli, powoli. Nie warto jeść łyżeczką, a nie łyżką, może się udławić. Także zobaczymy, co Maciej powie na ten temat. Czekaj, najpierw go wkręcimy trochę. Siema. Te części nie pasują. Zobacz, co to jest. Masz. Zobacz.
Pierdolisz. Co ty mi tu kurwa ściemniasz?
<laughs>
Kurwa, ja ci jebnę.
Taki masz tutaj. Zobacz, czy to będzie dobre.
Co to jest?
No nie wiem, zobacz.
Ty sobie kupiłeś?
Nie. Ty sobie kupiłeś.
Ja sobie kupiłeś. O kurwa, ale ja myślę twoje.
<laughs> No ja właśnie, no. To ty masz teraz te, a ja biorę swoje.
Kurwa, części mu nie pasują, nie?
<laughs>
Jesteś menda, nie?
Ale stracha to ty dostał.
Ty kurde.
No.
Akurat sobie kawę zaparzyłem.
O, i widzisz, dla mnie też kawa jest.
Ale ty jesteś, wiesz co?
<laughs>
Ja pierdzielę. Jak ja te twoje Perkinsy słyszę, to po prostu... Kurde, to jest menda.
No.
Ja pierniczę.
A Jezus, jo. Także widzicie, jeżeli ktoś jest zainteresowany częściami, to ma tu wszystko, co chce. Na zamówienie wszystko ogarniemy. Także jedziemy dalej robić. No i jestem już z powrotem na gospodarstwie, także widzicie, tutaj jest wałek, te ramiona i tu jest jedno to urwane. O, to jest to ułamane oraz niektóre są tutaj spawane, także za chwilę wam pokażę, jak to jeszcze wygląda z bliska. I teraz nie wiem, co z tym robić. Czy to kurczę tylko tak uruchomić, czy to całe doprowadzić do ładu i składu, bo by trzeba było te wszystkie rurki powymieniać, bo zobaczcie, one są pokrzywione i by trzeba było je wszystkie tutaj podorabiać. Ale myślę, że nie byłoby to dużo roboty, żeby to doprowadzić do takiego stanu naprawdę fajnego. Tylko tego już bym ciągle nie robił. To tu jest chyba trochę wybite. Jest? Trochę. Luz rolniczy, jak to pan Zbychu mówi. No i ocencie sami, czy to jest coś warte. Jest to zgrabiarka Pottinger Top 380N i Fajnie byłoby ją dopieścić. Takie samo drugie koło założyć, oba żeby były takie same. No fajne są na tandemie, ale z tego co widziałem jeszcze na zdjęciach w internecie, to chyba niektóre miały takie trzecie tutaj koło, także to na trzech kołach sobie jechało. I nie wiem, czy to fajne rozwiązanie, ale na tą chwilę to tak wygląda. Więcej niestety nie udało mi się nagrać. A tutaj o, nie wiem czy widzieliście już te koła do tego rozsiewacza. To one będą tu właśnie założone, trzeba będzie piasty zmienić. Przekładnie już są zamówione, ale to będzie temat już jak się zrobi siewnik oraz... A nie wiem, czy pokazywałem siewnik właśnie, czy już kolejny projekt wleciał, to za chwilę wam jeszcze pokażę, bo to jest tak, to będzie uruchomione, na razie będzie uruchomione, siewnik będzie zrobiony, Fendt będzie złożony tak, jakby to powiedzieć, w stan taki, aby był na kołach i następnie będzie potem ten rozsiewacz taki robiony, aby mógł rozsiewać nawóz, no na 12 metrów. No i tutaj już pierwszy pacjent już na posprzątanym warsztacie jest. Tutaj te filmy dużo lepiej wyglądają niż tam, nie? No i więc jak widzieli co niektórzy TikToka, to znajomy z jednej firmy się odezwał, także może będziemy coś działać. A jaka to firma, na razie to jest wszystko tajemnica. I będzie trzeba kończyć ten powoli odcinek. Tak i widzicie, trochę miszmasz, ale myślę, że było dość ciekawie. Także co, na tą chwilę będzie już tyle. A ja z wami się już żegnam, także trzymajcie się, do następnego, cześć.